Siemaneczko wam wszystkim, ja jestem Slenderfan, a to jest już szesnasty odcinek z gry LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. I właśnie rozpoczynamy piąty epizod, czyli, no, czyli Imperium kontraatakuje. Ja jestem Slenderfan, no, ja jestem Slenderfan, no więc dobrze, zaczynamy Pią- ten piąty epizod.
Zero oznak życia, generale. Czujniki są aktywne, pokażą, jak coś się pojawi.
Tak, jest zimno, Artu, ale księżniczka Leia bardzo obawia się o losy panicza Luka. Dokładnie. Musimy odnaleźć kapitana Solo i powiedzieć, że panicz Luke wciąż nie wrócił. Jeśli kapitana Solo nie ma w hangarze, musi być w centrum dowodzenia. Za mną.
Dobrze. No i, no i tym sposobem zaczynamy właśnie piąty epizod. No zaczynamy go.
Artu. Zaczynamy go C trzy P O oraz R dwa D dwa. Musimy porozmawiać, no i naszym głównym zadaniem jest porozmawianie z Hanem o miejscu pobytu Luka, więc dobrze, idziemy. Hm. Jesteśmy w śnieżnej bazie, no właśnie. No. Okej, idziemy, idziemy. O, mogę tego dosiąść. Ale fajnie. Dobra, no to... Wow. Nie jest wcale wolny. No więc dobrze, jedziemy tam, gdzie iść mamy i teraz... Mhm. No i co to już? Gdzie jest Han Solo? Hmm. Może on tu jest? O, tak jest.
Lepiej, żeby to było ważne.
A więc, a więc dobrze.
Zaraz się stąd z czułym zabieramy.
Solo w śniegu. Rozpoczynamy pierwszy poziom piątego epizodu.
Przepraszam pana, księżniczka Leia obawia się o panicza Luka. Wciąż nie powrócił.
Może zapomniał się zgłosić.
Wątpię, śmigacze gotowe?
Eee, nie, nie są przyzwyczajone do takiego zimna.
No to trzeba wziąć tontony.
Okej, zaczynamy nasz poziom.
Jeśli przekalibrujemy te wieże sygnałowe, będziemy mogli wzmocnić sygnał Luka i ustalić jego pozycję.
W porządku, generale. Ruszajmy.
Okej. No.
Równinę tę zamieszkuje wiele małych i dużych istot. Niektóre miłe, jak nasze downtowny, inne zaś niezbyt przyjazne.
No, świetnie. A sprawdziliście po przylocie, czy nie ma tu tych niezbyt przyjaznych?
Tak dokładnie, jak tylko się da w tych warunkach.
Cudownie. Jak stracę rękę, będzie na was.
Okej, w tym odcinku gramy Hanem Solo.
Droidy zwiadowcze.
Znaczy w tej misji gramy Hanem Solo Hot w kapturze oraz generałem Rieekanem Hot w kapturze.
Nie możemy dać im opuścić planety.
Ja sobie będę grał ee, Hanem Solo. No i tak, zaczynamy nasz poziom. Musimy aktywować trzy wieże sygnałowe, aby ujawnić lokalizację Luka.
Ej, myślisz, że da się to uruchomić? Działka mogłyby się przydać.
Okej, tutaj mamy jakąś walkę, to już sobie właśnie aktywuję.
Zaczyna się robić gorąco. No,
Okej, to jest do tego, dobrze.
Uwaga!
Mm.
Więc obracamy się. Wow. No i dobrze, strzelamy w ten lód. Okej. O to chodziło. I już jedną połowę mostu mamy przygotowaną. No i teraz okej, musimy nakierować na to. I strzelić w to właśnie. No okej. Okay. No i pięknie. Już jesteśmy przy pierwszej naszej wieży.
Musimy ją przekalibrować ze szczytu.
Znowu? Imperium musi strasznie być.
Okej, no. A, pokonamy sobie tego droida, co tam? Pokonamy go sobie. No. A. A zresztą, może mniejsza o niego, nie no, pokonamy go sobie. Pięknie pokonany. I teraz co? Musimy wejść na tą wieżę. Tylko tak sami nie doskoczymy tam. No więc o właśnie, będziemy musieli o to właśnie przepchać, ale na początek sobie to o właśnie już poniszczyłem i pięknie. I teraz to przesuwamy. No i pięknie. No i jest tak. No tak miało być. No i co, wspinamy się. No, wspinamy, wspinamy, no, wiadomo. Jeszcze, no już, no już jesteśmy. No i pięknie. No i teraz musimy to nakierować w dobre miejsce. Okej. Już nakierowane.
To wcale nie był mój brzuch.
Zachowaj czujność.
Hmm. Okej.
Na słowy, ale sygnał jest ciągle za słaby. Trzeba znaleźć więcej wież.
No to teraz idziemy sobie do kolejnej wieży. No, do tej sobie pójdziemy teraz. No, do tej. Właśnie.
Rikan, znaleźliście coś?
No tam mamy jakąś wajchę.
Hmm, stara placówka. Powinna być w niej wieża sygnałowa.
Okej. No więc sobie tą wajchę będziemy aktywować. O, no teraz. No i co się stanie? Okej, to się otworzy. Fajnie, fajnie. A no to jest ten kolejny droid, kolejny droid. No ten taki. Dobrze. No i teraz no, musimy właśnie zepchnąć to, tylko żeby o, obróciłem kamerę. No i pięknie. Zepchnąłem to. I teraz musimy właśnie aktywować, no, aktywować tą wajchę, powiedzmy. Wejść no tutaj do środka. Iść po tych schodach. Hmm. Jeszcze to sobie możemy zepchać. I z tego będzie do zbudowania drabina, ale już tego nie będę budował. Okej, idziemy. No i już jesteśmy, wi- wiadomo.
Ej, to nie jest twoje. Więc bądź grzeczny i oddaj.
No co za droid? <laughs> Okej. No dobra, czyli musimy teraz dostać jakoś to coś. A żeby to zrobić, to musimy zbudować magnes, który przyciągnie tego droida. I wziąć to coś. No dobrze. A więc teraz to bierzemy. I wsa... I teraz no, musimy to wsadzić w odpowiednie miejsce. O. <clears throat> Hmm. Czyli... O właśnie, tutaj. Hmm. Możemy teraz to wsadzić, ale podłączyć.
Będę miły. Na te pozwolę wspiąć się panu.
Mhm. Okej. Okay. Wspinamy się na kolejną wieżę sygnałową. Okej. No dobrze. Wspinamy się. Hmm. Przepraszam. No i dobrze już. No już zaraz będziemy. Tak mi się wydaje, ale chyba też tak będzie. No tak jest. Właśnie. No. I już jesteśmy. Mm, na samym szczycie tej wieży sygnałowej. No i teraz musimy... O właśnie. To zrobić?
Co to jest?
Wampa. Powód, żeby się śpieszyć.
Dobra, teraz ta ostatnia.
Okej, nie wątpię.
Luke ciągle gdzieś tam jest.
No, została jeszcze tylko jedna wieża, którą musimy tam na lewo. I do której właśnie teraz oczywiście idziemy. Wow. Hmm. W sumie taka droga do tej wieży nie jest wcale, nie jest wcale dużo. Okej, tu już sobie pójdziemy pieszo. Hmm. O, mam już drugie wyzwanie jakieś wykonane. Uuu. Okej, teraz musimy jakoś roztopić ten lód.
Jakim cudem jeszcze ich nie rozmroziliście?
W tych warunkach dałoby to tyle, co hodowla ratalu.
Hmm. A żeby to zrobić, to musimy pójść właśnie w tę stronę. O właśnie. Wsiąść do tego do tej kapsuły takiej. I właśnie strzelać w niego. W ten lód w sensie. No. Więc strzelamy. Wow. Dwa strzały na taki lód. No nieźle.
No i dobrze. No to wracamy tam. I zaraz właśnie teraz będziemy wspinać się na naszą ostatnią wieżę sygnałową i ujawnimy lokalizację Luka. No właśnie. A więc się wspinamy teraz. No już. No bo teraz nie muszę nic aktywować. No więc nie. A więc wspinamy się na samą górę. O. No i już jesteśmy. A więc dobrze. No i pięknie, właśnie ujawniliśmy lokalizację Luka. Uuu. I teraz musimy właśnie pójść tam. I to już, no to już będzie koniec misji.
Wszystkie wieże już działają. I wygląda na to, że namierzyliśmy już pozycję Luka.
Znaczy tego poziomu.
No to na co czekamy? Trzeba go znaleźć, zanim pogoda się pogorszy.
Hmm. To już tam myślę, że pójdziemy pieszo. Okej. Okay. Hmm. Ten stwór to był Wampa?
Luke, jesteś tu?
Wejdźmy.
Myślę, że tak.
Zachowaj zimną krew.
I na...
Luke,
Ben?
udasz się do układu Dagobah. Tam rozpoczniesz naukę u Yody, mistrza Jedi, który szkolił i mnie.
Ben! Ben!
Luke!
Ben! Ben!
Paniczu Luke, dobrze pana widzieć w pełni funkcjonalności.
Dzięki, trzy P O.
No, wasza wysokość. Jednak zdołałaś mnie tu jeszcze na chwilkę zatrzymać.
Nie wiem, skąd te twoje urojenia, Mondralo.
Śmiej się, śmiej, Włochaczu.
Księżniczko, mamy gościa.
Ty tylko brzuchem myślisz.
Droid zwiadowczy Imperium!
Aż tak mocno nie uderzyłem, to pewnie samo zniszczenie.
Generale, w sektorze czwartym wychodzi z nadprzestrzeni flota niszczycieli.
Uwaga, atak na ziemię.
Nudzisz się? Chodź się czegoś nauczyć.
No i dobrze, pokonaliśmy poziom pod tytułem Solo w śniegu, gra swobodna odblokowana. Okej. Mamy ponad trzydzieści tysięcy monet. I wyzwanie poziomu to żaden problem. Takie wykonaliśmy wyzwanie. No i dobrze, zostały jeden zrobiliśmy, a więc dobrze. Na razie nic on nie przypomina. No i postacie i statki to generał Rieekan, Generał, generał Rieekan Hot w kapturze, Han Solo Hot w kapturze. I to tyle.
Słyszałeś, Artu? Imperium się zbliża. Idziemy pośmigać śnieżny i ruszamy do akcji.
No i co?
Transportowce piechoty zbiorą się przy północnym wejściu.
Mm.
Ciężkie transportowce odlecą zaraz po załadunku. Tylko dwa myśliwce eskorty na statek. Osłonę energetyczną można otworzyć na krótko, więc musicie się trzymać blisko transportowców.
Dwa myśliwce przeciw niszczycielowi?
Działo jonowe odda kilka strzałów, żeby ściągnąć okręty wroga z waszej trasy lotu. Po przekroczeniu pola siłowego lecicie prosto do punktu zbornego. Wszystko jasne?
Powodzenia.
Okej. No dobrze, a więc ja tutaj widzę, że odcinek już trwa trzydzieści trzy minuty, a więc w tym miejscu go sobie zakończę. No. A więc ten, ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!